Jezu, nie, to jest jakiś wariat, to jest jakiś wariat szczur, no. Nie, nie wytrzymam. Jezu, weź je, weź je, debilu.
Ja, I want what
No weź, weź się olej, a. Kuźwa. Nie, dobra. No tak w sumie tak to źle, że tego szczurka zostawiłem. No to taki słodziak. No dobra, no to dobra, jadę do niego. Jadę do niego. Dobra. Jezu, to jest taki piękny ten szczur. To ja idę. Chyba taki pan. Jakby się źle zachowywał. Ale dobra, ten słodziutkim szczurkiem. Więc chodź. A to będzie na wszelki wypadek. A to będzie na wszelki wypadek. Gdyby jak debil się zachowywał. Dobra. Szczuruś! Dobra, przemyślałem to.
You're right, right, right.
Wybaczam ci. Wybaczam ci. Wybaczam ci. Ja to posprzątam, dobra? Ja to posprzątam.
Dobra, już mam.
Dobra, szczuruś. Siedź sobie, wybaczyłem ci jednak. Potem ja myślę, że jesteś taki słodziak, słodziak. Nie! Już jestem w domu, a ten ciągnie wodę z kibla. No kuźwa, ona jest świeża. Nie. To jest jedyne moje źródło wody. To jest moje jedyne. Jedyne źródło wody.
A ja, a, a ja też, ja też muszę pić.
Nie sraj się. To nie wiem, to, to się napij z tego. Z tego się napij. To, to napij się M, M,
Już całą wypiłem, już wypiłem całą. O, tutaj jeszcze jest szczuras. O, siema szczuras.
to pasztet.
Mam ko...
To, to pasztet.
Ty debilu! To mój kolega!
Pasztet.
To mój kolega był.
Czekaj, pasztet.
Ty szczurak cię pogryzę, rara.
Pasztet się tylko urobię. A, a ja ci coś cofam za młotkiem.
Ała, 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 au.
No właśnie. Dobra, robię, ro, chodź, przerobimy cię na pasztet.
Apteczkę mi daj. Apteczkę mi daj. Aj.
Już, już, już jest gotowy pasztecik. Już jest pasztet. Już jest gotowy pasztet.
Co to jest?
Pasztet. Pasztet, a co? Pasztet, chodź.
Chyba sraka, nie pasztet.
Pasztet. O, dzięki. Zostaw. Zostaw.
Ała!
Szczur, szczurze, no.
Traktujesz mnie jak jakiegoś niewolnika.
Ty jesteś niewolnikiem. Ci zaś.
Ała!
A Zostaw pasztet, żryj. To jest pasztet. To jest ten, ym, szy, szy, papier, paprykarz szczecin, szczeciński. Zarąbisty.
Zaraz się zeżygam. Ała,
To jest paprykarz szczeciński, nie wybrzydzaj, ty gnoju, bo...
ała, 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 ała.
Nie wybrzydzaj, ty gnoju, bo jak się zjadania nie dostaniesz. Do... Spaghetti. Mm, pyszne, co nie? Pasztecik taki.
Ohydne.
Szczurze? Ja gotuję, a ty się tak zachowujesz, się, głupi szczurze. Kuźwa się tam. Zniszczyłeś przez siebie, zniszczyłeś szafę! Moja szafa! Kupa.
Zostaw mnie!
Głupi szczurek. Kuźwa, e, przepraszam się. Nie. Wybrzydzasz tak, wybrzydzasz, wybrzydzasz takie dobre jedzonko, ja ci, em, ja ci mielę, kuźwa, mięso z kota, z gówno, z gówna, papryka szczeciński, pieprz tam dodaję, a ty, a ty wybrzydzasz, ty śmieciu. Chodź. A, gryzie ten szczur, o kuźwa, przez niego.
Zostaw! Zostaw mnie!
Zostawić?
Ała!
Zostawić.
Ała!
Zostawić.
Ała! Ja chcę spokój.
Chodź tu, wracaj, wracaj tu, wracaj. Nie idziesz. Naprawdę. Dobra.
Oho, chyba będzie, chyba będzie szyk po tym pasztecie, czy co to było? O, o, chyba się zbiera!
Nie! Ty dzika! Nie wychodzę, nie wychodzę.
Coś ty mi, coś ty mi za gówno dał! Co ty mi za gówno dałeś? Jak cię za...
Ja gotuję dobre jedzonko, ty, ty kuźwa wybrzydzasz, ty śmieciu. Ty tylko wybrzydzasz. To ty wybrzydzasz.
Zaraz to zobacz.
Zabiję go. Skończyło się. Skończyło.
Możemy się... A ja, ja się nie chcę kłócić, ja jestem spokojny teraz.
Teraz spokojnie.
Ja jestem teraz... Ja jestem teraz oazą spokoju. Ała!
O, kolejne mięsko do burgera. Mmm, ale pyszna. Jego no, nóżka jest najlepszą rzeczą.
Ty kurwa.
Ach,
Się popamiętaj, co ty mówisz, ja idę zjeść. Masz paszteta?
kuźwa, to mam.
Masz paszteta? To dawaj paszteta.
Dla ciebie mam. No dla ciebie papież szczeciński.
Dawaj paszteta!
Pa, papież szczeciński dla ciebie.
Paszteta!
Dobra, daję ci. I can fly, but I am lies.
Paszteta! Dawaj paszteta!
I am... Dobra, daję ci. E, czekaj, to muszę wziąć tego. E, nie na chuj szczurek! Żryj teraz.
A, bo coś ci nie smakuje. A, a.
No.
No kuźwa! A, no dobra, to czekaj, jeszcze posolę. Posolę jeszcze, o. Posolę. Czekaj, nie, o, to jest lepsze. Do, do, do pieprzej, do, doprawię. Doprawię przy... Do papryki.
Ja brzygam. Nie.
Gnoju, jak ty wybrzydzasz.
Ja chcę, ja chcę, ja chcę do moich szczurasów. Ała.
Ty gnoju, wybrzydzasz taki pasztecik i on jest przepyszny. Od babci.
Ale to mi się, ale, ale to mi się, się...
Wydupiasz z tego domu, wydupiasz, rozumiesz? Wywalasz.
Ja nie, nie chcę normalny domek. Co to? To jest? Zostaw mnie. Zostaw mnie.
Bożku.
Merda. Dobra. Ała, ała.
Masz trzy H P, idziesz, teraz srasz, teraz musisz... O, mam pomysł. Czekaj, czekaj, zjem ciasto.
A dobra, a już, już idę, już idę.
Czekaj, czekaj, nie, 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 czekaj. Chodź tutaj. No wracaj tu. Gdzie ty jesteś? Nie, no ja... Mój kibel! Mój... Nie, zo... Ej, zostań! Zostań, chodź.
No gdzie mamy zrobić kupę?
Chodź tu, tu, tam, chodź. Zrób, zrób kupcie, dobra?
Na twój komputer też mogę.
Nara! Nie wyjdziesz stąd.
Ty myślisz, że to mnie pokona? Ty jesteś jakiś głupi. Ty jesteś śmieciem, bala. Ja chcę, pomocy, ja chcę do mojego domu. Albo idę srać tak. Pamiętaj, że to jest twoje ostatnie...
Co, i coś mówiłeś? Coś mówiłeś? Czekaj, coś mówiłeś? Czekaj, bo... E, to źle cię rozumiem, tak? Tak. Źle cię rozumiem, wiesz? Kuźwa.
O fuj, ja tu nie chcę siedzieć. O, mogę jeść. O, jedzenie, jedzenie czeka. Czeka na mnie jedzenie, o. No, z... ała.
Świnia! Świnia!
O ty. Zostaw mnie, ała, ała. Grzeczny, już będę grzeczny, ała.
Dobrze.
Szybko, to się. Jestem już grzeczny. Tylko mnie nie bij, ała!
Ła.
Grzeczny pies.
Ja ci dam grzecznego pieska zaraz.
Au.
Ja ci dam grzecznego pieska. Ja ci dam.
O!
To teraz mój teren.
A chcesz mieć dom? Chcesz mieć dom?
Ja.
To lepiej, żebyś wchodził. Chodź, już będę grzeczny.
Nie wiem.
Już będę grzeczny. Dobra?
Dalej żygam tym zasranym pasztetem. Coś ty mi dał do jedzenia. Człowiek... Ała! <laughs> Dobra, przepraszam, już nie będę. Nie, nie będę tego...
Dobra, dobra.
To jest och... To jest ochyda, czy...
Przepyszne.
Tak, przepyszny pasztecik.
Dobra.
Wcale nie ohydny, którym się... Wcale nie jest ohydnym pasztetem, który... Yy, którego się nie da strawić.
Grzeczny pies. Grzeczny.
Sam jesteś głupi. Ała! Broni się!
A, dobra.
Miałeś być dla mnie miły.
Dobra, dobra, będę miły. Patrz, czekaj, czekaj.
O, jeszcze...
E, parówę wariata.
Nie.
Parówę. Mm, nie będę chciał jedzonko. Parówę. Ej, parówa.
O.
No.
Ja to wszystko zjem.
Dobra, ja, ja zostaję. A ty już.
W końcu nie będę żygać od tego jedzenia. W końcu.
Kuźwa, muszę się uczyć. Ciasto na klatkę. Ja, ja idę do sklepu, ja idę się przewietrzyć, dobra?
Dziękuję Bogu, że mi dałeś takie jedzenie. Co to jest?
Dobra, muszę się iść przewietrzyć, bo normalnie tyle się dzieje, że nie wytrzymuję psychicznie i fizycznie. Co tu robią szczurki? A, czekaj, patrz. Mogłeś mówić tak od razu!
<laughs> Aj!
Mogłeś mówić tak od razu! Bym ci zagotował. Mm,
Zostaw je! Zostaw je!
takie... Takie... Mm, ale dobre, Jezu, jak pachnie pięknie, jak zjedz.
Nie, moje ściulasy!
Jezu, ile będziesz miał paszteciku!
Jesteś chory psychicznie.
Nie jestem chory. Ała.
To są moje ściurasy! Siema, ściuraś.
Masz! Jezu, posolone, doprawione!
Zostaw!
Doprawione!
Dobra, <laughs> dobra, idę.
Doprawione!
Dobra, idę. Idę. Y... Idę się przywitać z moim kolegą.
Mhm. A ja teraz powiem swoje.
Siema, ściulaś. Siema, ściulaś, jak tam u ciebie? Jak tam u ciebie?
Nie rób tam imprezy! Nie rób tam imprezy.
A trzeba było tak od razu.
You and me, hoss. Sentry, go, go, down, up, damn it, what the blue?
Spokojnie, nie zrobię.
Śniadanie i plaża, potem lecimy na jetski. Wolimy się bawić, nie ma parcia na prestiż. Klapki, szarty, nie szpilki, sukienki.
Jo, lecimy!
W klubie do rana z głośnika modelki. Puerto Rico czy Punta Cana. Słońce, drinki, to na mnie działa. Już wyjeżdżamy, dawaj z nami ma.